Cześć, kochani, zapraszam Was na dwa warsztaty. Jeden na koniec tego roku 2025. On rozpoczyna się już z początkiem grudnia, 5 grudzień, 7 grudzień. Poczuj moc własnej wartości, gdzie systemowo wytłumaczę Wam, dlaczego nie możecie poczuć tej swojej wartości, albo czujecie tylko przez chwileczkę, a potem to wraca i będziemy to rozkodowywać, uwalniać i transformować. Oczywiście cały warsztat będzie, jeszcze nie jest, będzie nagrany, dostępny przez rok czasu dla Was i do końca listopada macie obniżoną cenę. Można się jeszcze zapisywać, a drugi warsztat to jest z początkiem stycznia. Już nie pamiętam dokładnie, który to był styczeń. Będzie to w opisie tego filmiku, jak ceny i terminy są w opisie tego filmiku. To będą 3 intensywne spotkania, gdzie będziemy pracować z celami, intencjami i afirmacjami, gdzie wytłumaczę Wam, dlaczego systemowo utykacie w swoich celach, zwłaszcza dla osób, które nie pracują z celami, a to jest bardzo ważna praca. Gdzie utykacie w swoich intencjach i dlaczego niektóre intencje Was osłabiają, a niektóre wzmacniają. I jak afirmować, żeby wyafirmować, że tak powiem, żeby otworzyć się na nowe, na nowe jakości, żeby wprowadzać nowe do swojego życia. Będzie bardzo intensywnie, tak żeby zakodować się właśnie na osiągnięcie swoich celów w roku 2026. I tak jak wspomniałam wcześniej, wszystkie informacje są w opisie tego filmiku i do końca listopada ten warsztat też jest tutaj mocno przeceniony, więc zapraszam do zapisów. Pozdrawiam, papa.